Więc aquaaerobik są to zajęcia e, gimnastyczne w wodzie. Są to ćwiczenia, to dosyć proste ćwiczenia. E, przy odpowiednio dobranej muzyce z oporem wody. To jest aquaaerobik. Jak widać, to są takie a, makarony, nazywamy makarony z gumką. Bardzo fajne ćwiczenia, e, bardzo fajna zabawa jest przy tym. Ćwiczyły z takimi mankietami na nogi. Są to mankiety opornościowe, łapki też opornościowe. I również bardzo fajnie, bardzo wiele ćwiczeń. Hantle. Specjalne hantle są wypornościowe. To chyba jest jedna taka z najciekawszych rzeczy, mi się wydaje. Są to sandały do wody. One spełniają funkcję zarówno opornościową, jak i wypornościową. Taki pas utrzymuje do stu kilo i nie ma potrzeby, że tak powiem, umiejętności pływania. Te pasy załatwiają sprawę za nas. Ćwiczymy bez obciążenia dla stawów i kręgosłupa, czyli te ćwiczenia są jak najbardziej bezpieczne.
Something about you, way I'm looking, what you me scared.